Nas do życia wiecznego przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Przeżywamy 29. niedzielę zwykłą w ciągu roku. W liturgii tego tygodnia przypada w poniedziałek wspomnienie świętego Jana Kantego. W środę święto rocznica poświęcenia Bazyliki Katedralnej w Sandomierzu, w samym mieście Sandomierz, uroczystość. W sobotę wspomnienie świętego Jana Pawła II, papieża. Dziękuję wszystkim, którzy w ciągu minionego tygodnia gromadzili się w naszym kościele na modlitwie różańcowej. Dziękuję dzieciom, młodzieży, dorosłym i serdecznie zapraszam w tym tygodniu do naszej świątyni. Dziękuję uczniom klas piątych, szóstych, siódmych za udział w pierwszym ze spotkań formacyjno-katechetycznych w dniu wczorajszym. Bóg zapłać. Słowa podziękowania kieruję ku wyznaczonym rodzinom z Zarównia za przygotowanie świątyni i wysprzątanie oraz za ofiarę na kwiaty. Bóg zapłać. O sprzątanie w najbliższą sobotę proszę kolejną grupę rodzin. Dziękuję wszystkim, którzy w minionym tygodniu składali ofiary na Kościół, państwu Elżbiecie Głaz z Piechut, Michałowi Domagała z Zachwiejowa, Romanowi i Wiesławie Domagała z Zachwiejowa, Józefowi Górskiemu z Zarównia i rodzinie państwa Dudka z Durdów. Na ogrzewanie kościoła państwu Józefowi Górskiemu z Zarównia, Romanowi i Wiesławie Domagała z Zachwiejowa, Andrzejowi Piechota z Piechut, Michałowi Domagała z Zachwiejowa, Janowi Śledziona z Zarównia i rodzinie państwa Dudka z Durdów. Wszystkim ofiarodawcom serdeczny Bóg zapłać. Przy wyjściu z kościoła rozprowadzany jest kolejny numer tygodnika Niedziela, w którym m.in. blok informacyjny, Tydzień w Kościele oraz tytuły Nie do uratowania, a jednak Od satanisty do świętego, historia Bartolo Longo, Pompejanka nie do odparcia, Różaniec a gadatliwość na modlitwie, upadła czy została zniszczona rozbiory Polski, Błogosławieństwo czy dopust, od wróżbiarstwa do Jezusa. To tylko niektóre tytuły. Polecam uwadze i zachęcam do sięgania po prasę. Znajdziemy tam również świadectwa nawróceń. W zakrystii są jeszcze kalendarze ścienne na 2026 rok. Zostało ich kilka w cenie 4 zł. Ze stolika przy ławkach można zabrać czasopisma misyjne. Można również zabrać karteczki na wypominki. Zgłaszając wypominki roczne, bardzo proszę określić godzinę, przed którą mszą niedzielną mają być odczytywane.
Sprzątając groby bliskich, bo ten czas przybliża się, sprzątając groby bliskich zmarłych, chwasty po wyplewieniu, proszę zostawiajcie przy słupie oświetleniowym, nie wrzucajmy ich natomiast do kosza. I bardzo proszę, myślałem, że już mnie nic nie zaskoczy na cmentarzu, a jednak mnie zaskoczyło i widziałem to na własne oczy. Nigdy bym się nie spodziewał, bo rozumiem, że jak ktoś przywozi pomnik do złożenia, no to wjeżdża samochodem, wywozi elementy pomnika po to, żeby zdjąć i złożyć pomnik. Ale nie spodziewałem się, że po to, żeby podjechać, żeby wysprzątać grób własny, ktoś będzie samochodem osobowym wjeżdżał na alejką główną na cmentarz, pod sam niemal grób, wysprząta, a potem przeżywa tortury, bo przecież z końca cmentarza trzeba wycofać między grobami. Więc bardzo proszę, tego samochodu raczej nie kojarzę z naszą parafią. To nie znaczy, że wszystkie samochody znam, ale swoich parafian, ale nie kojarzę. Natomiast bardzo proszę, wyczulajcie też swoich bliskich z rodzin, którzy przyjeżdżają i chcą spełnić ten dobry uczynek. Niech takich rzeczy nie robią. Niech nie wjeżdżają alejką główną na cmentarz. Bo ja mam czasami takie wrażenie, że jakby ktoś mógł, to najlepiej by było cały cmentarz rozgrodzić i najlepiej groby usytuować tak, żeby przy każdym mógł stanąć samochód. Podjeżdżam pod sam grób, sprzątam i wracam do domu. No, szanujmy to miejsce. To jest miejsce poświęcone. To jest miejsce, w którym spoczywają ciała naszych bliskich zmarłych. To nie jest parking. A z parkingu jest raptem, nie wiem, 40 kroków czy 50 kroków do grobu. I to jest cała filozofia. I zarówno na naszym cmentarzu, jak i na innych cmentarzach. Szanujmy to miejsce. Dajemy w ten sposób świadectwo o sobie. Sami dobrze o tym wiecie, że jak człowiek sobie powie, a co mi kto będzie, a ja to myślę tak, no to tak zrobi, no zrobi, że to bez sensu czasami, no to inna rzecz, ale zrobi, bo tak chce, ale nie o to chodzi w tym wszystkim. Więc o tym proszę pamiętajcie. 24 października, to jest najbliższy piątek, w godzinach od 10 do 14 w Ośrodku Zdrowia w Padwi Narodowej możliwość komputerowego badania ostrości widzenia w kierunku doboru okularów. Czytałem ogłoszenie tydzień temu, ale okazuje się, że to inna firma. Za niedługo to będę jak ten taki okrągły, co na wsiach stoi, gdzie każdy może przylepić kartkę i ogłoszenie, żeby proboszcz wyczytał. No więc No ale ten pan mi powiedział, że on to już od wielu lat tam jeździ, a ci to przyjeżdżają busem i tak jak im się zachce i tylko robią konkurencję. No może i tak, no nie wiem, nie znam się. Skorzystajmy w każdym razie, jeśli ktoś czuje taką potrzebę. Intencje w nadchodzącym tygodniu odprawiane będą w następującym porządku. Jutro msza święta w intencji zmarłej Władysławy Babula, zamówiona przez rodzinę państwa Smykla. We wtorek w intencji zmarłego Henryka Barszcza, zamówiona od rodziny państwa Kozioł. W środę w intencji zmarłego Jacka Lechawiec, zamówiona od państwa Kazimiery Józefa Górskich z rodziną. W czwartek w intencji zmarłej Marii Zygmunt, zamówiona przez koleżanki z klasy Liceum Ekonomicznego. W piątek w intencji zmarłych Mieczysława Kuśnierza, w czwartą rocznicę śmierci Józefa i Jana Kuśnierz, Kazimiery i Wojciecha Dobrowolskich. W sobotę w intencji zmarłych Wojciecha Popiołka w rocznicę jego śmierci, Katarzyny i ich syna Wojciecha Popiołków. W niedzielę o godzinie 8 w intencji zmarłych Jadwigi i Jana Chynowskich oraz Władysława Chynowskiego, o 10:30 w intencji zmarłych budowniczych, fundatorów i ofiarodawców oraz darczyńców na rzecz Kościoła Parafialnego w Zachwiejowie i naszej parafii. Przez cały tydzień odprawiane są msze święte gregoriańskie za zmarłych Józefa Golbę, Edwarda Małocińskiego i Józefa Kozika. Przyjmijcie błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Nie było. Andrzej nawet z krzyża, że nie miało nie być.
Wierz, Maryjo, żeśmy grzeszni, że pokuty trzeba nam, ale bez pomocy Twojej słaby człowiek zginie sam. Więc podajesz nam różaniec, byśmy z grzechu mogli wstać i w modlitwie różańcowej z Tobą w łasce mogli trwać. O Królowo Różańca Świętego, tak ukochać modlitwę nam daj, by płynęła z drewnianych paciorków Łaska na polski nasz kraj. O Królowo Różańca Świętego, tak ukochać modlitwę nam daj, by płynęła z drewnianych paciorków Twoja łaska na polski nasz kraj.